Witajcie, kochani widzowie, w programie Tygrys Mówi Show. Dziś chciałem was zaskoczyć, czyli wymęczyć podskokami. Jest z nami trenerka fitnessu pani Żabomiła z Żuromina. Pani Żabom... Pani Żabomiło. Pani Żabomiło! Ech, przepraszam was. Przed chwilą tu była. No to już na początku nas zaskoczyła.
Jestem, jestem, przepraszam, ale właśnie mi się ugotował kisiel z muszek owocówek, beztłuszczowy i tylko kilka kalorii.
O, rozumiem. Pani Żabomiło, od jak dawna ćwiczy pani skoki i jak się zmotywować do ćwiczeń?
O, kochanieńki, zupełnie nie kumam pytania. Przecież my żaby skaczemy od urodzenia, a jakbyś miał latający pokarm, też miałbyś motywację do skoków.
<laughs> Ale nasi widzowie mają pokarm na talerzu.
To w takim razie niech podskakują z radości, że nie muszą łapać jedzenia.
No tak, faktycznie. Jest to jakiś powód. A czy mogłaby pani naszym widzom przedstawić kilka stylów skakania?
O, oczywiście, z największą przyjemnością, ale nie będę skakać, bo mam zakwasy. Wczoraj przesadziłam z ćwiczeniami. No teraz, uwaga, stańcie naprzeciwko mnie. Gotowi jesteście? Tak. Rozluźnijcie wszystkie mięśnie, tak. Teraz uwaga, będzie wdech i wydech. No. No, no teraz delikatny przysiad, tak. Spinamy mięśnie pośladków. Ej, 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 dziecko, dziecko, tak, do ciebie mówię. Zepnij pośladki, bo może być niemiła niespodzianka przy wyskoku, tak. O, o, tak, tak, dokładnie tak, no. Uwaga, a teraz wyskok do góry z łapkami przed siebie. Gotowi? No to uwaga i hop! Świetnie, brawo! No teraz, teraz podwijamy jedną nogę do góry, a na drugiej robimy przysiad. No i znowu będzie skok. Uwaga! I hop!
No brawo, brawo, doprawdy. Następnie stajemy na przednich łapkach, no po waszemu na rękach i skaczemy. Tak, tak, skaczemy na nich przynajmniej cztery razy. Uwaga, będę liczyć do czterech. Będą hopy. Uwaga. I raz, tak, i dwa, hop, i trzy, hop, i cztery, hop. Brawo, brawo, no pewnie. Widzicie, jakie to proste. Kto nie wylądował na głowie, może zaliczyć pierwszą lekcję do udanych.
Brawo, brawo. A jakie zna pani ćwiczenia, na przykład na mięśnie brzucha?
O, bardzo skuteczne jest rechotanie. <laughs> No, tak to mniej więcej wygląda. Kiedy rechoczemy, pracuje przepona, taki mięsień i, i wszystkie mięśnie brzucha.
Pani Żabo miło. O, ale chyba leci pani dym z komina.
O rety, rety! Chyba spaliłam za dużo kalorii. Ratunku! Pędzę w podskokach! Trzeba upolować kilka tłustych much, żeby pokryć straty energetyczne. Do zobaczenia, rety!
Do zobaczenia! No cóż, cały ten fitness to bardzo skomplikowany proces. Wierzę, że każde z was znajdzie swój sposób na zadbanie o odpowiednią formę. Ja w każdym razie na razie idę zrobić skok. Hop! Do zobaczenia!